Witajcie. Poznajcie fanty śmietnikowe, które powędrują na najbliższy pchli targ. Jest taki pajac. Dzień dobry. Jest szaman. Tak się prezentuje szaman. Dzień dobry. Nie ma dzidy, ale ma tarczę. Dzidę można mu dostrugać. Widać, że rękę miał złamaną, ale, ale żyje. Następnym fantem jest taka figurka. Ups. Dzień dobry. Dzień dobry. Bardziej tak, nie? <laughs> No i trochę dzbaneczków tam. Takich małych, kolorowych, przyciągających wzrok. I okaryna. Oraz taki talerz. Zastanawiałem się, czy go na złom dać, czy nie. Huta Silesia Rybnik, Poland. Jest napisane. I ciupaga. Ciupaga prosto z Murza Sichle. Hej! Takie fanty znalazłem wczoraj i pojadą na najbliższy pchli targ, który odbędzie się w tą niedzielę. Zapraszam serdecznie. Dziękuję bardzo za uwagę. Trzymajcie się, cześć. Właśnie robię sortowanie tych puszek z tego opuszczonego domu. Tutaj na razie trochę stali, ale znowu dobra sytuacja jest taka, że nie wszystkie foksy i nie wszystkie te takie o kuflowe są stalowe, więc będzie więcej aluminium niż mi się wydawało. O. No i zważymy teraz to wszystko. Teraz najpierw stalowe puszki. trzy kilo dwieście. Dwa worki aluminium. Pierwszy worek również trzy kilo dwieście, a drugi dwa osiemset, czyli razem pięć kilo razy sześć złotych, no to jest trzydzieści złotych aluminium i trzy kilo stali, no to trzy złote, no. trzydzieści trzy złote.